Pokój dobro, witamy Was wszystkich na spotkanie z cyklu Pytanie Jasia do Jana.
Pokój dobro. Zawołał do grzesznika, a ten wstał i poszedł za Jezusem.
A później ten grzesznik jeszcze wyprawił wielkie przyjęcie dla Jezusa.
To nieźle wkurzyło faryzeuszy.
Uważali się za sprawiedliwych, jednak wszystkie ich praktyki pobożne warte psu na budę.
Dlaczego?
Ich posty, modlitwy nie dają nadziei innym, wręcz zabierają. Prawdziwie poszczący i modlący się człowiek otwiera się na grzesznika i raduje się, gdy ten wraca do Pana Boga.
O!
Czy w moich praktykach pobożnych, w Twoich, Jasiu, w moich, jestem faryzeuszem, czy tym, co raduje się z powrotu każdego grzesznika? Niech każdy sobie sam odpowie na to pytanie. Zapraszamy na następne spotkanie.
Zapraszamy.